Słuchajcie, jest godzina 4:40. Wszyscy normalni ludzie śpią. Ja już jestem w pociągu z kawką. Zaczynamy podróż, jedziemy do Krakowa na targi animacyjne i na Power Painter Party. Jesteśmy już w Krakowie.
Cześć, kochani!
Cześć, kochani. Będziemy niedługo na imprezie, więc zobaczycie w dalszej części filmu. Kochani, jestem właśnie w drodze na drugi dzień imprezy dla facepainterów. Najgorzej, że <coughs> przeziębienie nie odpuszcza, czuję się tragicznie, ale to mnie nie powstrzymuje, żeby się tam dostać i korzystać z dzisiejszych paneli dyskusyjnych i wykładów.
Cześć kochani, <laughs> widzimy się znowu. Chciałam trochę podsumować wyjazd do Krakowa. Byłam pierwszy raz zarówno na Face Painting Party, jak i na targach animatora. I pomijając fakt 39 stopni gorączki, serio, dostałam gorączkę w momencie, kiedy był pierwszy dzień Face Painting Party. Właściwie dostałam gorączki już jadąc do Krakowa, więc wiedziałam, że impreza <laughs> będzie przednia. Cały wieczór piłam Gripex. Mogę powiedzieć, że jestem na maksa zadowolona z tego wyjazdu.
Dlatego, że przede wszystkim mogliśmy się wszyscy spotkać na żywo. Dużo osób znałam, wiecie, z grup na Facebooku, gdzie wymieniamy się swoimi pracami i cieszyłam się, że mogę zobaczyć, jak wyglądają, chociażby ile mają wzrostu, wiecie, kto wrzuca te piękne prace. I były bardzo fajne wykłady. Ja w ogóle cały czas na propsie wykład Artura odnośnie farb UV. Powoli rodzi się u mnie miłość do farb UV, już sobie zamówiłam, więc coś powoli będę tworzyć. Ale sam fakt, że każdy naprawdę dał z siebie 130% i podzielił się swoją wiedzą w tak naprawdę niedużej cenie, no bo Face Painting Party to płaciliśmy tylko za taką jakby wejściówkę, a każdy, wiecie, dał swoją wiedzę, którą normalnie na co dzień zapodaje nam na swoich kursach, więc to było mega fajne doświadczenie, poznałam też bardzo fajnych ludzi. Było miło, bo spotkałam w ogóle osoby, które oglądają mój kanał. To chyba był <laughs> jeden z fajniejszych momentów na tym całym wyjeździe. <laughs> Czy na całym, wiecie, no ogólnie <laughs> wszystko było fajne, ale to było mi bardzo miło, że faktycznie zobaczyłam kogoś, kto te filmy ogląda. Myślę, że mogłabym wyciągnąć z tego wyjazdu więcej, gdyby niestety nie to, że byłam okropnie przeziębiona i czułam się okropnie słabo, ale tyle, ile dałam rady, tyle wiedzy przywiozłam i naprawdę super doświadczenie. Jeżeli ktoś się zastanawia, czy jechać w przyszłym roku, mam nadzieję, że taka impreza będzie, jak najbardziej jechać. A teraz płynnie przejdziemy do <laughs> targów animatorów. Niestety nie było mi dane być na całych targach z racji tego, że <laughs> umierałam rano w łóżku z gorączką, ale na tej części, na której mogłam się pojawić, było bardzo fajnie. A fajnie było zobaczyć, że jest nas tak dużo. Cały czas ktoś tam się przewijał, ktoś wchodził, ktoś wychodził, a kogoś mijałam. Fajnie było zobaczyć się z osobami, które są porozsiewane po innych miastach i na co dzień nie możemy się zobaczyć, mamy kontakt tylko internetowy. To było bardzo miłe. I sam fakt, że mieliśmy możliwość uczestniczenia w jakichś tam szybkich kursach, prelekcjach na temat różnych dziedzin. Ja bardzo chciałam iść na balony, więc byłam u Twistera balonowego. <laughs> Ogromne wrażenie w ogóle robiły na mnie figury, które nam prezentował. A myślę, że każdy znalazłby tam coś dla siebie.
Podsumowując, Kraków cudowne miasto, marzę po prostu, żeby tam niedługo wrócić, jak będzie trochę cieplej i nie będę miała 39 stopni gorączki. A targi i Face Painter Party po prostu mega. Za rok, jeżeli macie możliwość, jedźcie, w ogóle nie zastanawiajcie się, dbajcie o zdrowie wcześniej. I co mogę powiedzieć? Było super. Ja za rok wrócę na pewno, <laughs> jeżeli nic po drodze tam nie wyskoczy, <laughs> jakaś komplikacja. Wrócę za rok na pewno i mam nadzieję, że za rok będzie już nas trochę więcej oglądających mój kanał. <laughs> I też mam nadzieję, że na YouTubie będzie trochę więcej naszych facepainterów, animatorów i wszystkich naszych pokrewnych dziedzin. Dlatego zapraszam Was nadal do oglądania moich filmów w czwartek o 20 i widzimy się na jakimś następnym filmie. Cześć, do zobaczenia!